Siemano byczki, cześć! Witam w kolejnym odcinku z The Medium. W ostatnim odcinku klimat się wylewał po prostu z ekranów. Trafiliśmy do miejsca, które przypomina naprawdę Czarnobyl pełną gębą, zwłaszcza ten basen. I przeszliśmy na drugą stronę lustra. Do tego alternatywnego świata. I zobaczymy, co nas tutaj czeka po prostu. Wcześniej słyszeliśmy jakieś niepokojące dźwięki pod koniec.
What's happening? No! No, please, Mommy!
Albo to moja wyobraźnia. Co to było? A nie, to po prostu poświata. Lewo czy prawo? A niech będzie tym razem lewo.
Oh, God.
Wow.
What happened to you? Wait, I know you. You were that boy. Bernard, was it?
Bernard.
He was trapped there, just like I was. I knew his name, but somehow that wasn't enough to send him away. It was like a part of him was missing.
Czyli eteryczne motyle. Jak nie ćmy, to motyle. Ale zdecydowanie wolę te motylki. Wow. Jaki chory korytarz. Tak bardzo chory.
A spirit well. I could use some of that energy.
Dobra, tego lusterka sobie podejdziemy za chwilkę. Jeszcze jestem ciekaw. A, tutaj nie przejdę na drugą stronę, okej.
Hey, that's where those bolt cutters are. So close, and yet so in a different reality.
Czyli teraz to przejdziemy z powrotem do świata rzeczywistego.
That cat figurine was the key. I can't pass through without it.
No to zaraz, no.
Nothing. Shit. Gotta find something to open the way.
Dobra. Tutaj, ale tutaj jeszcze coś było, przepraszam. Muszę to sprawdzić.
All these people, they weren't just killed. Their spirits were ripped apart, broken beyond repair.
No, chujowy los.
Maybe I can find the one Bernard's missing. I need to look around.
Uff, tniemy. A nie, chwila, chwila, chwila. Nie ten guziczek. Doładujmy się, bo nie wiadomo, ile ich tam jest. I teraz wchodzimy. A.
This was yours, wasn't it, Bernard? It's about time you got it back.
Po czym ona to poznaje? Przepraszam bardzo. Coś za łatwo poszło, coś czuję. To podejrzane.
I'm sorry you had to go through all this. It's time for you to find peace. Bernard.
Thank you.
O, mamy koteczka.
Oh. It kind of looks like the one I used to get through the mirror. Feels like it, too.
Wow, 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 wow.
Stay with me.
On tupie, on tupie! On tupie! Ojej. O, w ostatniej chwili. O Jezus. Już mi ciśnienie zaczęło rosnąć.
What? No! No!
On za mną idzie.
Where is she? Ready or not?
No wstrzymam oddech, nie wiem, czy to działa. Nie, nic zadziałało. Co jest grane? Ale ładnie przecież. Okej, no w porządku, no dobra, wstrzymam oddech. Znaczy, wstrzymałem już wcześniej, ale tuptałem, być może on to słyszał.
What? No! No!
Where are you, little girl? Where is she? Ready or not, here I come.
No dobra. Ło. Dobra, mamy czeki.
How? I couldn't believe it. That thing could travel between worlds. There was no escaping it.
No właśnie. Cholera. I to jeszcze to jest straszne, bo ledwo to widać generalnie na ekranie. Bo on jest niewidzialny przecież.
Another mirror.
Świetnie. Ja nie wiem, czy ja chcę przejść przez to lustro. Czy tutaj zostać. O. Kolejna rzecz. Telefonik. Miałem taki na ścianie w kuchni. <laughs>
Locked.
Czarno-czerwony. Kluczyka nie mam niestety, no dobra. Dobra, zobaczmy, co jest w tym korytarzu. Aha, okej. Zablokowane.
Oh God. What now? Oh no, there's more of them. What has it done to you? No names, no faces, torn apart. Just like Bernard.
Pomogę wam, spokojnie.
No! What are you? Stop! Ah! Ah!
This is it. This is where he died.
Dobra, mamy jedną mordę.
Okay, I still need his name. If only I could see the other side of this place.
On tu gdzieś jest, on tutaj wyskoczy, to jest ten bank pewny.
Huh. Some sort of a conference room.
I gotta go. The voting's about to start. You know what they say, if you're early, you're on time. No, I mean right now. I can hear them gathering across the hallway. Yeah, I'll let you know how it went.
That voice.
Okej.
That's
See you later.
an attendance list. I'll bet the name I'm looking for is here on this page. But which one is it?
Smok Halina. Żelazo Borys. Jestem. Żelazo Borys, jak to śmiesznie brzmi. <clears throat> Stąd przyszliśmy. Zablokowane? No. A tutaj możemy się dostać? Nie. Na co ja liczę? Zaraz. Ja myślę, że tutaj coś jest. 3 i 1, dobra. O.
I don't care whose nephew he is. He's just a sexist pig for all I care. And late, as always.
Ja też się spóźniałem w szkole. Codziennie. W gimnazjum. Każdego dnia. Ale nikt mnie nie nazwał świnią. Może trzeba wrócić. No dobra, no oddajmy tej twarz, że tak powiem, temu jednemu typowi. Tej duszy, że tak powiem. A, tu nic nie możemy, tu nic. I zobaczymy, co dalej. Tu nic nie ma, nic nie ma. Dobra. Skacz, Ciri. Op. O. Karteluszka. O, jaka ładna. To jest... To są dementorzy i dziewczynka ze skrzydełkami jak pszczoła? Trzymająca wielki mazak.
To twoja twarz?
Time for you to get some rest. You've earned it, Nicholas.
Nicholas.
Thank you, Matt.
Okay. One down, one to go. Better get to it.
Dobra. Idziemy znaleźć drugą twarz. Ale myślę, że z tą drugą już nie pójdzie aż tak łatwo.
I gotta go. The voting's about to start. You know what? No, I mean, yeah.
No ale z drugiej strony, co tutaj może być? Co tutaj jeszcze zostało? No, wszystko podniosłem. Liścik.
No time to explain. You'll get the full report once I get back. Just leave it to me, comrade.
Very meticulous of you, comrade. There we go.
Może się trochę przedłużyć szukanie tej twarzy.
Ostrożnie. To lustro. Dobra. Checkpoint. Okej, moi drodzy, myślę, że styka. Myślę, że styka. Drugą twarz znajdziemy sobie w następnym odcinku. <clears throat> I zobaczymy, co się wtedy stanie. Czy otworzy się jakieś przejście do kolejnego wymiaru? Czy może gra się skończy? Czy może główna bohaterka zginie? Czy może pojawi się człowiek ćma? Niewidzialny człowiek ćma? Czy może coś nowego? Nie wiadomo, zobaczymy w następnym odcinku. Także dzięki serdeczne. Widzimy się w kolejnym. Na razie. Hej.